Chciałbym wręczyć skromne prezenty temu, który odchodzi, temu, który przychodzi.
To conclude, I'd like to present small gifts to both generals, the one
Panu generałowi Beyerowi chciałbym wręczyć polską szablę, symbol, symbol naszego wojska, szablą, która wiele dla Polski uczyniła dobrego, która, jeżeli trzeba było, potrafiła także walczyć z ciężką artylerią i czołgami.
To General Ib Beyer, I'd like to present the Polish saber, which is a symbol of our army, which was used in the past many times, in many different occasions, also against tanks and artillery.
Także panie generale, pozwolę wręczyć sobie, mam nadzieję, że zawiśnie to w pana miejscu przy kominku i będzie, będzie panu przypominać Bydgoszcz i czas tu spędzony.
So allow me to present it to you. I hope it will find a proper place in your, in your house.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Chciałbym także oczywiście podziękować małżonce pana generała za ten czas spędzony tu wspólnie, za wspieranie go w każdej chwili, tej dobrej i w tej złej. Widzę uśmiech, a więc na pewno powrót do ojczystego kraju jest takim dniem, kiedy jednak każdy, bez względu na to, z jakiego jest kraju, się cieszy. I to jest na pewno taki dzień.
Also, I would like to present a bouquet of flowers to Missus Beyer, General Beyer's wife. I see a smile on your face, so I...
Skromniejszy prezent. Prezent, którym jest album dotyczący naszego miasta, aby po zapoznaniu się z jego treścią przybył do mnie, pójdziemy na spacer, pokażę, jakie to jest miasto. W wolnych chwilach oczywiście będę i służę pomocą, służę swoim urzędem, urzędem wszystkich, którzy na terenie miasta, na terenie miasta służą. Mam nadzieję, że ten czas to czas wielkich wyzwań, bo każdy, kto przychodzi, chce być jeszcze lepszy od poprzednika. Tego życzę.
And to General Macko, I'd like to present a bit smaller gift. It is a book about Bydgoszcz, presenting it on photographies. And I would like you to see it, and I hope that one day you will visit me. I will show you the city itself, and anytime you need our support, support of our office, of the, of the city hall, I'm here open and ready to help you and assist.